Dzień dobry, Małgorzata Maciejuk, witam Państwa i zapraszam na wtorkowe wydanie Obserwatora. A oto, co dla Państwa przygotowaliśmy w tym pierwszym wiosennym wydaniu naszego serwisu. Tęskniliśmy za nią całą zimę, nareszcie nadeszła i została w Słupsku w odpowiedni sposób przywitana, było wesoło i kolorowo. dwudziesty pierwszy dzień marca to Światowy Dzień Zespołu Downa. Akcję edukacyjną z tej okazji przygotowało Słupskie Stowarzyszenie Wiatraczek. Sanitarna ciężarówka zawitała do Zespołu Szkół Budowlanych i Kształcenia Ustawicznego w Słupsku. Ma to związek z nowym kierunkiem edukacyjnym, który zostanie utworzony w tej placówce. Kolorowe ubrania, radosne okrzyki i taneczne korowody na ulicach Słupska. Tak najmłodsi słupszczanie witali wiosnę. Imprezy z tej okazji przygotowały wszystkie szkoły i przedszkola. Z naszą kamerą odwiedziliśmy kilka z nich.
Jesteś piękna, kolorowa, energetyczna przez te różowe włosy i przez faceta, który cię trzyma w objęciach. Ale ta miłość niechaj na razie pójdzie, a wrócisz do nas pewnie znowu w przyszłym roku. Dziękujemy zimie. Dziękujemy zimie.
Kolorowy marsz przygotowały jak niemal co roku słupskie przedszkolaki z Niezapominajki, czyli przedszkola miejskiego numer dwanaście w Słupsku. Do udziału zaprosiły inne przedszkola i seniorów. Dzieci ze wszystkich placówek przedszkolnych oraz słupscy seniorzy spotkali się w pobliżu spichlerza na rynku rybackim. Następnie kolorowy korowód przemaszerował bulwarami nad Słupią w stronę biblioteki.
Bardzo serdecznie Wam dziękujemy za to, że chcieliście z nami tu w sercu Słupska przywitać wiosnę. Wdzięczność nasza wynika z tego, że najpiękniej się smakuje radość, kiedy dzielimy ją z innymi. A jak dzielimy radość w tak dużym gronie, to ona jest naprawdę podwójna, potrójna, poczwórna. Więc za tę radość dzisiejszego dnia bardzo, bardzo pięknie dziękuję. A wiosna w sercu znaczy przyjaźń, radość, nadzieja i zdrowie. To jest najważniejsze. Każdego dnia życzę Wam słońca w sercu i w naszych emocjach, bo słońce to jest przede wszystkim energia, a tej bardzo potrzebujemy, żeby dzielić radość z innymi.
dwudziestego pierwszego marca obchodzony jest także Światowy Dzień Zespołu Downa. Z tej okazji członkowie Stowarzyszenia Wiatraczek wystawili swoje stoiska u zbiegu ulic Wojska Polskiego i Sienkiewicza. Był poczęstunek kawą i ciastem, ale także działacze wręczali ulotki na temat choroby, jaką jest zespół Downa.
Na ulicy Starzyńskiego kierowcom trudniej będzie łamać przepisy ruchu drogowego. Utrudnią to słupki, które zamontowano tam w ramach projektu przez Zielone Serce Pomorza ulicą Starzyńskiego, który mieszkańcy wybrali podczas głosowania na ubiegłoroczny budżet obywatelski. W ramach prac przy ulicy Starzyńskiego dokonano przede wszystkim takich zmian w organizacji ruchu, aby kierowcy nie mogli tam parkować w niedozwolonych miejscach. Łącznie zamontowano pięćdziesiąt sześć słupków, z czego pięćdziesiąt trzy są nowe, pozostałe trzy przeniesiono z innych części tej ulicy. Co ważne, słupki wykonane są ze specjalnego tworzywa sztucznego, wytrzymałego i elastycznego. Dzięki sztywności blokują pojazdom dostęp do stref wyłączonych z ruchu, ale są na tyle elastyczne, że w praktyce nie można ich złamać, a po przewróceniu powracają do pierwotnego położenia bez śladu odkształceń. A w przypadku uderzenia o nie samochodem pojazd nie ucierpi jak podczas zderzenia z tradycyjnym słupkiem. Słupki zamontowane zostały w gniazdach, w miejscach, gdzie kierowcy parkowali pojazdy mimo zakazów. Nowo postawione słupki uzupełniły wykonane w ubiegłych latach wygrodzenia w miejscach, gdzie parkowanie lub ruch pojazdów prowadziły do uszkodzeń nawierzchni z płyt kamiennych oraz blokowania możliwości przejścia pieszym. Dodatkowo w ramach inwestycji zamontowano dziesięć stojaków rowerowych. A to jeszcze nie koniec zmian na ulicy Starzyńskiego, bowiem wiosną podczas akcji odświeżania oznakowania poziomego zostanie oznakowany przejazd rowerowy przez ulicę Wojska Polskiego. Prace przeprowadzono w ramach słupskiego budżetu obywatelskiego. Kosztowały one ponad sto czterdzieści tysięcy złotych. W najbliższą środę podczas Światowego Dnia Wody urzędnicy przed ratuszem będą częstować mieszkańców słupską kranówką, a ci, którzy poradzą sobie z quizem, mogą liczyć na nagrody. To już kolejna taka proekologiczna akcja słupskich urzędników. W najbliższą środę w godzinach od dziewiątej do trzynastej przed ratuszem stać będzie charakterystyczny namiot. W nim urzędnicy będą częstować słupską kranówką również w wersjach smakowych, ale także zachęcać do udziału w zabawach, na udział w quizach, a co za tym idzie również na prezenty. Szanse mają słupszczanie posiadający kartę mieszkańca. Nagrody już czekają.
Będziemy mieć przygotowane dla Państwa wysokiej klasy bidony i dla tych z Państwa, których, którzy zechcą z nami porozmawiać, wypełnić nasz quiz ekologiczny i odpowiedzieć na pytania z zakresu właśnie wody i recyklingu, bo to jest też ukłon w stronę Dnia Recyklingu. Będziemy nagradzać właśnie takimi bidonami, ale także torbami wielokrotnego użytku.
Urzędnicy będą także zachęcać do picia słupskiej kranówki zamiast kupowania wody butelkowej. Powody są ekologiczne, bo plastikowe butelki zaśmiecają planetę i są trudne w recyklingu, ale również ekonomiczne, bo litr kranówki kosztuje trzy grosze, a wody butelkowanej nawet sto razy więcej.
Z okazji Światowego Dnia Wody Ratusz organizuje także konkurs fotograficzny Słupski Wodoodlot. Na konkurs należy przesłać zdjęcie ukazujące wodę w ciekawej artystycznej formie. Fotografie zgłaszać można do czternastego kwietnia, wysyłając je w formie cyfrowej na adres konkurs myślnik um małpa um kropka słupsk kropka pl. Na autorów najciekawszych zdjęć czekają nagrody rzeczowe. Również w najbliższą środę każdy będzie mógł szybko i za darmo zbadać słuch. Na Placu Zwycięstwa na kilka godzin zaparkuje specjalny Adikobus. Akcja przesiewowego badania słuchu trwać będzie od dziewiątej do czternastej. Wybrać może się na nie każdy bez względu na wiek. Badanie trwa około dziesięć minut i jest całkowicie bezbolesne. Nie trzeba się też do niego specjalnie przygotowywać.
Badanie wygląda tak, że na początku y, zaglądamy do ucha, żeby wykluczyć ewentualne przeciwwskazania. Następnie pacjent wchodzi do kabiny, puszczane są y, dźwięki o różnej częstotliwości i pacjent ma za zadanie nacisnąć przycisk, kiedy usłyszy dźwięk. Y, Takie przesiewowe badanie pozwala nam na y, ewentualne pokierowanie na dalszą diagnostykę.
Ciężarówka szkoleniowa S-Truck firmy grohe odwiedziła Zespół Szkół Budowlanych i Kształcenia Ustawicznego w Słupsku. Wizyta ma związek z utworzeniem nowego kierunku kształcenia. Ciężarówka przyjechała na specjalne zaproszenie szkoły z Frankfurtu nad Menem. Ma to związek z utworzeniem nowego kierunku w słupskiej budowlance montera sieci sanitarnych. grohe jest wiodącym na świecie producentem armatury sanitarnej, cenionym za wprowadzanie na rynek produktów innowacyjnych.
Doszliśmy do porozumienia, że firma grohe podpisze z Zespołem Szkół Budowlanych umowę, dzięki której będziemy częścią międzynarodowego programu grohe Give. Tym samym grohe wyposaży naszą pracownię we wszystkie niezbędne ekspozytory, które będą potrzebne do nauki zawodu.
Współpraca z dużym koncernem daje ogromne szanse słupskim uczniom, a także ich nauczycielom. Firma zapewnia szkolenia i dostęp do najnowszych technologii. Daje także możliwość uczestnictwa w międzynarodowym konkursie i wyjechania między innymi do Lyonu i Szanghaju. Ta informacja kończy dzisiejsze wydanie Obserwatora. Jutro w kolejnym będzie na Państwa czekał Mateusz Skulski. A z mojej strony to już wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.